Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Seed, to jest oczywiście Tobacco Shop Simulator, kolejny, prawda, odcinek, kolejne dni pracy przed nami. Wszystko mamy ogarnięte, ceny pozmieniane, tak. Stany magazynowe, znaczy magazynowe, na magazynie za wiele nie ma, ale na sklepie jest jak na razie wystarczająco. Także możemy pomalutku sobie działać. Gaz do zapalniczek, tutaj są te maszynki. A tu pouzupełniane. O, jest online, kolejne zamówionko, proszę bardzo. Bierz, przypinaj. Ile my mamy tych rurek filtracyjnych na magazynie? 4 tylko, więc sobie zamówimy. Kwestia tych zapalniczek niebieskich, potrzebujemy 17, więc też trzeba będzie je zamówić. Teraz tak, rurki mamy tu i niebieskie zapalniczki. Dawaj. Ok. Kolegi, nie widać, no to szybki, prawda, bieg na pocztę. Wysyłamy to. I zapalniczki, proszę bardzo. Dobre. To zaraz sobie wystawimy na regał, kartonik do śmieci. I będzie elegancko. Zapalniczki też możemy jakieś wystawić. No nie wszystkie się zmieściły, ale jest w miarę, jest w miarę. Tutaj mamy 14 popielniczek. No tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie chciałbym się też za bardzo może rozpędzać z tymi zamówieniami, bo będziemy tutaj co nieco zmieniać, prawda? Jak będziemy mieli 8. poziom reputacji i kolejną umowę, więc będą następne produkty, to co nieco będziemy musieli sobie tutaj reorganizować. To tak, to jest. Dobra, na razie myślę, że spokojnie. No, pani tutaj nam Mariolka obsłuży dwóch klientów i będziemy mieli 8. poziom reputacji. I podpisać. A, to kurde, właśnie. Kasą trochę średnio. Już pobrano. Nie mogę pobrać, póki nie spłacę tej pierwszej. A, ja cię kręcę. No bo ta umowa 1500 nas kosztuje, a zamówienie tych trzech produktów to też będzie troszeczkę kosztowało.
Dobra, mamy 8. poziom. Jest 15. 15 prawie. No to nie, chyba dopiero następnego dnia sobie tą umowę podpiszemy, no bo dojdą, prawda, jeszcze koszty pracownicze i tak dalej. Więc żeby się nie okazało, że nam budżetu zabraknie. No ja podpiszę umowę i zaraz trzeba będzie zamówić towar i go wystawić, bo jak nie będzie na sklepie, to klienci będą płakać, więc na razie się wstrzymamy jeszcze w dniu dzisiejszym. O, dobra. Kurde, zapałki się kończą. Nie rynek, tutaj wolę z poziomu magazynu to robić. To, to i to. I zamawiaj. Chodź tu, dziadu. Fajki chciał zwinąć. No, to ci gargamel. Dobra. Z powrotem na magazyn. Tutaj. Popielniczki tu. No mówię, tutaj tej półki nie chcę już zajmować tymi popielniczkami. Bo tam wstawimy co innego, nie? Zapałeczki, proszę bardzo. Ok. I zapalniczki tutaj. No i zobaczcie, mamy 19, jeszcze na spokojnie byśmy zdążyli sobie ogarnąć jakieś zamówienie online. No ale no jest tylko jednodziennie i to tak troszeczkę boli, powiedzmy, bo można by to było jeszcze sobie ogarnąć, bo jest na to czas. No a tu jak widać lipa. Dobrze. No to by było wszystko, myślę, na chwilę obecną. Aha, te żółte popielniczki. Dobra, też je ogarniemy. Tu, magazyn. To, to. Dobrze. Torebka z tytoniem, tu.
O, to można etykietkę zdjąć. Tutaj też tą etykietkę. Chociaż w sumie no niepotrzebnie te etykiety też ściągam chyba. No wziąłby ktoś tę żółtą zapalniczkę, kupił. No to już nie dzisiaj pewnie. No nie. Ta zapalniczka już dzisiaj nie zajdzie. Dobra. To dawaj ją na magazyn. Niech se tu będzie. Tak, gaz do zapalniczek można by sobie wystawić. Dobra. Magazyn. Ej, te zielone, te jabłkowe woreczki można wystawić. Tu są trzy ostatnie. O. Aha, tych miodowych też już nie ma. Dobra. Na razie kończymy, zobaczymy, jak to się sytuacja. No to lipa. Jeżeli chodzi o podpisywanie umowy, to na razie jest lipa. Kurde. Otwieraj, otwieraj. Tutaj cena. Dobra. Kilku klientów ogarniemy i myślę, że będzie można sobie to zrealizować. Ale musimy mieć zapas gotówki, żeby zamówić towar. To zdejmiemy etykietkę i tutaj zdejmiemy. Zamówienie online. Akceptuj. To te można w sumie pościągać. No mamy 13 i jeszcze 3 paczuszki. O, jedną za dużo. Dobra. Ale warborasy czerwone trzeba będzie jednak zamówić. Dobrze. Kup. No to lecimy. Moment. Buruburu, ok. To możemy lecieć.
Dobra, 290 wpadło. No to jeszcze chwilę bym się wstrzymał, tak żeby mieć zapas tej gotówki. I podpiszemy, słuchajcie, tą umowę. Dobra, te popielniczki ja bym sobie zdjął i wyrzucić je tutaj na regał. Dobrze. I nawet można by ich jeszcze wtedy dołożyć troszeczkę i będzie już w miarę to jakoś usystematyzowane, bo będą popielniczki jedne, tutaj drugie, także jest git. To je wstawimy tutaj. Tutaj popielniczki nie będzie. A to drugie nam wpadło. Fajnie. Akceptuj i przypinaj. Gaz do zapalniczek. Mamy tylko 8. No to nie chciałbym tego ściągać z regału. Wkładki filtracyjne, te rurki to byśmy musieli zamówić. I te niebieskie zapalniczki też. Dobra, to zamawiamy to wszystko. O kurde. Chodź tu. Dobra, teraz to już trzeba się troszeczkę pospieszyć, bo żeby nam poczty nie zamknęli. Rynek, rynek, rynek. Albo tak, magazyn. Niebieskie zapalniczki. Gaz do zapalniczek. I miały być te rurki. Dobra. Raz, dwa i trzy. No to jadą świry. I gaz. Elegancko, mamy to. 2,5 tysiąca na koncie, słuchajcie. Całkiem fajnie. To, co mamy w rękach, to może by dołożyć zapalniczki tutaj. Dobra.
Dobra, gaz do zapalniczek damy tu obok. Jest 18:30. Dobra, słuchajcie, dociągniemy już ten dzień tak jak jest. A jutro rano podpisujemy sobie tą kolejną umowę i wystawiamy nowe produkty. Miejsca jest wystarczająco. No, możemy tutaj etykietki pościągać, bo widzę się posprzedawało. No i całkiem fajnie. Tutaj położymy sobie te eszlugi, a tu położymy sobie te likwidy. Chyba żeby to może odwrotnie zrobić. Dobra, ja bym to na razie schował. Mogę to na regał? Nie mogę. No dobra, to zostawmy tak. Zrobimy sobie troszeczkę inaczej tutaj. O, gdzie troszeczkę więcej miejsca. Ty kurde, kończą się te. Dobra, to musimy kupić te woreczki. Cygara, te woreczki. Kupuj. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. No, pulmasy już wszystkie się zeszły. Dobrze. Tu mamy to też. O, fajnie. Wszystko ładnie się mieści na regałach. To mi się podoba. Dobra, cygara, cygara. Tutaj. No i jest git. Czysto. Kończymy ten dzień. Zdobyte poziomy z umów. Tu, złodziej 2, czyszczenie 5 punktów. Ale nie ma tutaj żadnej informacji o ilości zamówień online. Ale dwa mi się wydaje ogarnęliśmy, nie? Dobra. Zaczynamy od podpisania. Aha. Najpierw ceny, znowu zmiany cen. To. Ok. Wszystkie cztery zmieniliśmy. Teraz tak. Umowa, podpisz. Rynek. Nowe produkty. Raz, dwa, trzy. Kupuj. Cena zestawu.
O, te na tych Vibe Pen jest fajna przebitka. 23 dolary ponad jest na sztuce. Nie zamówiłem? A, nie zamówiłem, dobra, kupuj. I teraz tak, tu są te Vibe Peny. Spierdzieliłem trochę, nie tak chciałem. Moment, inaczej. <laughs> Dobra, postawmy to na razie tu. O, ten regał z fajkami tu, a tutaj damy ten regalik. Bo to możemy, rozumiem, tutaj wyjąć, nie? Likwidy, tak. Dobra, to tu będą likwidy. No, a duży produkt wtedy tutaj na półeczce. To jeszcze jeden kartonik trzeba zamówić, dobra. To Vibe Pen. No i bardzo fajnie. Dobra, Mariolka, możemy już otwierać, mamy nowe produkty. Także przyjdą nowi klienci. Dobrze. Kurde, na tym regale magazynowym ciasno robi. Czerwone zapalniczki mamy? Nie mamy. Dobra. Te maszynki też można dołożyć. Jest zamówienie online. Dobra, już zaraz ogarniamy. To w dniu dzisiejszym. Likwidy idą, popielniczki i maszynki. Akceptuj. I musimy to kupić. Liquid ma być ten jagodowy. Popielniczki i maszynka. Maszynka, maszynka tutaj. I kupuj, proszę bardzo. Dobra, mamy kolegę? Nie. No dobra, to lecimy na tą pocztę.
No i coś glancoś. 390 wpadło. Słuchajcie, tak wydaje mi się, że ten biznesik zaczyna nabierać jakiegoś tempa w końcu. Dobra, wiecie co, mamy tu miejsce, to ja bym te likwidy już powystawiał też. O właśnie. Maszynki jakieś tu są jeszcze na magazynie? Nie ma. No to tak. Reszta na półeczkę. Kurde, to było 17 tych popielniczek czerwonych. Niepotrzebnie się rozpędziłem i kupiłem. Dobra. Tutaj jest wszystko. Cygara można by dołożyć. Jest kolejne zamówienie online. Ej, no to fajnie. <laughs> Bardzo mi się to podoba. I co teraz? Co teraz? Aha, papierosy te niebieskie i torebki czerwone. Tutaj jest na regale coś. A mamy te niebieskie jeszcze na magazynie? Kurde, 8 paczek tylko. Dobra, zdejmę z regału tu. Ile ich ma być? 17. Ale te czerwone woreczki z nikotyną musimy zamówić. Zamawiaj. No, bo to cały kartonik pojedzie. No, przychodzisz w odwiedziny? Na razie chyba nie. Dobra, to na szybkości. W sumie mogłem dwa kartoniki tych torebek czerwonych zamówić, bo tam już też pomału rozeszły. Dobra. No dawaj tego mopa. No te, kurde, te likwidy i te elektroniczne szlugi to tak jak na razie bez większej rewelacji. O, idziesz! Cześć, dawno cię nie było. Wjeżdżaj. Zapałki, to na pewno trzeba kupić. Musimy wziąć te woreczki i zapałki. Gdzie zgubiłem zapałki? Tu są.
Dobra. I te woreczki też tutaj już sobie na regał wystawić. No nie, no jeden ten został. Dobra. Później się dołoży. Magazyn. Co my to? No właśnie, te miodowe woreczki z nikotyną. Tu widzę, jest też reszta. Można zamówić. Dobra, to chyba na razie wszystko. O, to weszło tutaj całe. No i coś dla coś. Następne umowy, jak to jest kwestia? Od 9 poziomu. 2 razy duży produkt i raz mały. Mhm. To natomiast tak. Nie będzie chyba już wtedy za bardzo gdzie tego wystawić. Bo no nie mamy już miejsca na duże produkty. Jedynie co to ten regał, ten okrągły tu. No to ten duży produkt możemy na nim wystawić. No to tak powiem wam szczerze, że z tą kolejną umową będziemy musieli się troszeczkę też wstrzymać, bo od 9 poziomu będziemy mogli się rozbudować, więc na pewno w pierwszej kolejności wykonamy to, żeby sobie troszeczkę więcej miejsca tu ogarnąć, a dopiero później wprowadzać nowe produkty. No, dobra. Mariolka, obsłuż tu państwa i kończymy. Ja może coś w tym czasie podokładać jeszcze? Tutaj nic. A nie mamy też tych jabłkowych. No to kiepsko. Dobra. Zobaczymy, co się posprzedaje i najwyżej się domówi jutro, nie? Gaz do zapalniczek, dawaj. Na pewno można sobie wystawić. Oś ty, synu, jeden! Jeden kartusz został, no kurde. Maszynki. I te gilzy też można, te rureczki sobie... Ostatni kartonik został.
Dobrze. Barbarasy czerwone? Nie. Można coś w sumie też wrzucić. Zdjąłem, kurde, etykietkę. Niepotrzebnie. O, jak fajnie, wszystko weszło. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Likwidy, likwidy. Okej. Te fajki chyba też już tak zmieszczą się. Dobrze. Czerwone popielniczki. No, zmieszczą się 4. Cygaro? Tak. Cygaro też. Tutaj nie wiem. A, tylko 4 sztuki. Dobra. Okej. Aha. Żółte popielniczki jeszcze. Jak tam stan na sklepie? Dobra. No to chyba wszystko już mamy teraz w takim razie dołożone. Pulmasów, tutaj widzę reszta. No, a tak to byłoby wszystko. Czerwone zapalniczki ewentualnie też można by zamówić. Gdzie są te czerwone zapalniczki? Tu, dobra. Czyli tak, to i to zamawiamy na pewno. No, myślę, że reszta jest w zupełności na chwilę obecną. No dobra, no ale to dopiero jutro już, nie? Dzisiaj dzień zakończony. Jak to sytuacja? No, straty, straty. Wiadomo, no bo podpisanie umowy, nie? Nas kosztowało 1500. No i dobra. No to przygotowujemy się, moi drodzy, do kolejnego dnia. Zmiany cen. Ok, i można zrealizować sobie zamówionko. Ciach. Od razu na regał, żeby już się nie walało pod nogami.
Dobra, i tu są te zielone woreczki. Okej. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy gotowi, żeby sobie kolejny dzień, kolejne następne dni, tam 2-3 dni, bo to tak sobie teraz ostatnio ogrywamy w poszczególnych odcinkach, ale to już, moi drodzy, następnym razem. Za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy należy do Was, zostawcie łapkę i zapraszam już teraz na kolejne odcinki. Jeszcze raz dzięki, do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.